George Russell doczekał się swojego egzemplarza Mercedesa AMG ONE, wartego prawie 3 miliony dolarów. Ma ponad 1000 koni mechanicznych do dyspozycji kierowcy oraz pali tylko 8 litrów na 100 km. Jak to jest możliwe? Posłuchajcie sami. George wrzucił na swojego Instagrama właśnie takie zdjęcie, jakie teraz widzicie. Można by powiedzieć, że jest to bolid Formuły 1 ubrany w taki miejski strój, bo dosłownie pod maską czai się silnik z normalnego bolidu Formuły 1, czyli układ hybrydowy V6 1,6 litra. No ale jeśli chodzi o specyfikację, przyjrzyjmy się jej bliżej. Sam silnik kręci się do 11 tysięcy obrotów oraz wytwarza 600 koni mechanicznych. Mówimy tutaj o tym silniku spalinowym. Ale łącząc to z silnikami elektrycznymi, razem do dyspozycji kierowca ma dokładnie 1063 konie mechaniczne. Samochód generuje hałas od 100 do 120 decybeli. Na pewno na wyjazd nad morze z rodzinką to się raczej nie nadaje. No i z takich ciekawostek, sama procedura uruchamiania samochodu jest już ciekawa. Nie jest tak, że wiecie, przekręcacie kluczyk i już możecie jechać. Nie, tutaj po naciśnięciu przycisku start samochód potrzebuje około minuty, żeby rozgrzać katalizator do 500 stopni. Dopiero wtedy tak naprawdę ten silnik jest uruchamiany. Silnik wystarcza tylko na 50 tysięcy kilometrów. Jeśli chodzi o dokładne osiągi, to do 200 km na godzinę rozpędza się w 7 sekund, do 300 w 15,6, a jego prędkość maksymalna to 352 km na godzinę. No i średnie spalanie, które wynosi tylko 8,7 litra na 100 km. No co jest, myślę, w tym wszystkim najbardziej zaskakujące jak na taką moc.